Siemaneczko, tutaj znowu ja. I, i w dzisiejszym odcinku sobie odbijemy Artka, znaczy przynajmniej spróbujemy. Takim składem, jakim nam pozostał. O, dycha była i dziewięć się zrobiło. Sinetisan, Hugo Boss, Krajes, Liściu, nie, Liściu to jest ten. Ten to jest, nie wiem kto. Yashimo, ten nie wiem kto to jest, a ten jest yy, z Deimosów X F Z na pewno. Ogólnie to żeśmy odbijali szybciej jeszcze tego Artka, ale żeśmy odbijali sześć na osiem, w tym mieliśmy kuźwa Girenka dwa dziewięć jeden tanca. I żeśmy się wybombili. Gorąco na chuj, ale jak włączę wiatrak, to będzie piździło w mikrofon. I nie będzie nic słychać, tylko szumy. W ogóle kiedyś tam byłem w klanie tych R M W, co spadli od razu. Mieliśmy kiedyś soja, ale, ale później coś tam się podziało i, i już nie ma nic. Dobra, trzeba, trzeba zbić tą Madzisię pierwszo, bo to w sumie kilka legend ma, ale szybko schodzi. Na parę podwójnych zajdzie pewnie. Albo wam tą ustawkę przyspieszę, bo, bo tutaj zamulają trochę. Także pewnie to jakoś przyspieszę i pomontuję, żeby to krócej wyszło. Ogólnie to mam zesto z defektem. To ten, to pobijemy sobie e, dwieście osiemdziesiąt chyba. I defekta ma na Zorynie ustawionego. I chyba na Berdze Andarista. Także sobie pologamy jeszcze po E dwa. E, w ogóle muszę ten, muszę zrobić jeszcze dziennego na świni, bo dwieście trzydzieści dobiłem. Teraz fajnie się expi, kuźwa, bo tych, tych botów tak nie ma. No i, i można sobie pograć normalnie. Na dwa trzy jeden jak wbiję, to sobie itemki z Maddoka założę, jakieś herka. To będzie też gładziej szło. To expo. Zastanawiam się, czy, czy na Macho będę dawał radę wtedy. Ale pewnie na piramidach się będę wypierdzielał, nie?
Ale tam na Niecce, na Niecce może będę ubijał i tam niżej na tej Dolinie Chmur. I w jaskiniach te, tych pancerników to pewnie już teraz bym ubijał. Jak się na Bolitę idzie. No ale... Ale póki co jeszcze drzewce męczę. A my mamy maga, no to zajebiście. To my to wygramy na stówę. Oni nie mają maga, to już są z góry przegrani. Ciekawe, czy nam w ogóle kogoś zbiją. Bo ten skład jakiś to w sumie nie jest najgorszy. Tylko nie znam tego E Q. O, tutaj trochę złotówa widzę. Dwa itemy z tego, z S L-ki. No, ale... Ale legendy. Ten pierek jest fajny. Na dwa siedem jeden na pewno go będę chciał mieć. On ma dużo, dużo nawet S A. A nie wiem, ile Scotta w sumie ma. Ale blokuje, kurwa. Jakie on ma E Q w ogóle? O cię chuj. W ogóle te buty mają od chuja sa. Te buty mają więcej S A niż te moje. No. Nawet spoko. A ten jakie ma E Q, nie wiem, czy sprawdzałem. Nie wiem czemu oskarżają mnie, że awczę, a ja chyba ani jednej tury nie przeawkałem. Kutongi kłamiące. Kurwa, ja w ogóle deszczu nie mam. No to jest najgłupsze, co może być, jak się deszczu nie ma na ustawkę. No, wygraliśmy, zajebiście. Teraz jeszcze bicie Artka i kamyczek leci.
No niestety nie kamyczek, ale, ale coś tam spadło, dobra. Dobra, yy, odbili nam Artka znowu. Bo czterech nas było. No i nas zabili czterech versus czterech. I teraz idziemy w dychę znowu. Jakiś tam skład teraz inny chyba trochę się uzbierał, bo jest Puchat, ten Tchedino i Barko doszedł. Oj chuj. To niezła kurwa odbitka. Serio. W ogóle nie ogarniam, co to się odpierdala, nie? <laughs> Co się dzieje? <laughs> Ale będzie dym. Kurwa, muszę się czymś zlekać. Tymi potami chyba nie zdążę. Jasny chuj, ale nie mam innych. O, wylekało mnie. Autoleczenie to miałem jakiegoś pota. Kurwa, co oni czynią w ogóle? Przecież oni szans nie mają. To już w sumie z automatu wolę trailera, bo będzie wyzywał. Dobra już. Ustaweczka. Prawie wygrana. Jeszcze został jeden typo. I gitara. O, jeszcze ktoś miał lista. Chyba właśnie. Kurwa, któryś z nich miał lista. Ech. No i udało nam się odbić znowu Artka. Ciekawe za ile znowu wrócą. Masakra. Dobra, już śmietniki na Artka nie przychodzą. To... To przechodzimy do dalszej, dalszej części tego odcineczka. Mówiłem, że sobie trochę dwieście osiemdziesiąt pobijemy, to sobie zloguję na defekta i zobaczę, czy, czy tam ktoś jest, może kogoś zdadamy. A jak nie, to chociaż dwójki ubijemy. No. I później jeszcze na Zorina logdę. I dziennego muszę zrobić jeszcze na szybko. O kurwa. Dobra, na Artku ich nie ma, nie? Ale tutaj przyszli wszyscy. Ale znowu jak jest nas tak mało, to nie odbijemy wszystkich dwójeczek. Jeszcze pójdę, zobaczę czy gada. Dobra, y, coś mi lagi wypierdziela. I szybciej już zdążyłem lognąć na Artka niż się ten, <laughs> niż na Czegeda dojść, nie? To zbijemy sobie Artka, jeszcze sprawdzę tego Czegda.
Tego dziennego chyba nie będę robił na odcinku. Dobra, Zorina też nie ma. Ktoś wybił. E, a mi się już w sumie tak średnio chce grać. Dzisiaj, bo już jest prawie czternasta, więc... Więc nie będę cały dzień przed kompem siedział. Także, także kończę odcinek. E, jak macie jakieś propozycje na następne, to możecie napisać w komentarzu. Do następnego. Siemanko.